Jazda na motocyklu to nie tylko umiejętność zmiany biegów, patrzenia przed siebie i odkręcania manetki gazu do końca. To znacznie bardziej złożony proces nauki, składający się z wielu różnych elementów, których uczymy na kursach motocyklowych w naszym ośrodku. Odpowiednia odzież to Twoja pierwsza linia obrony. Dobrze dobrany kask, kombinezon oraz rękawice i buty mają za zadanie zapewnić maksymalny poziom bezpieczeństwa oraz komfortu podczas jazdy. Przed rozpoczęciem jazdy należy odpowiednio ustawić podnóżki, lusterka oraz wyregulować dźwignię sprzęgła, zmiany biegów i hamulców. Duży wpływ na utrzymanie stabilności podczas jazdy na wprost oraz sposób pokonania zakrętów mają parametry konstrukcyjne motocykla, takie jak rozstaw osi, kąt pochylenia główki ramy, offset, czyli rozstaw półek oraz wyprzedzenie. W tym miejscu warto wspomnieć także o prędkości progu równowagi, która w dużej mierze zależy od wspomnianych wcześniej parametrów. Ale głowa i na mnie patrzysz, tu na mnie. Pyk, odepchnij i zmiana. Wychyl się. Odepchnij jedną ręką i zmiana. Pyk. Tak jest.
Pierwszy raz wsiadając tutaj, robiąc ósemkę, myślałam, że się rozpłaczę i po prostu to wszystko pierdyknę i wrócę z powrotem, tak? Niestety, pan Grzegorz pokazał mi, jak mam zrobić, jak się wychylić, co zrobić i naprawdę ósemka to jest dla mnie teraz żadnego problemu nie sprawia, tak?
Ponadto omówimy, jakie zadania w procesie widzenia pełni fiksacja wzroku, śledzenie obiektu, akomodacja, fuzja oraz głębia obrazu. Szczególną uwagę zwracamy na naukę pracy wzrokiem, w której główną rolę odgrywa pole widzenia i jego zmiana wraz z prędkością oraz kąt ostrego widzenia. Dobra. I już w lewo, hamuj, i w lewo, myk, i głowa, głowa, głowa do mnie, trzymaj, trzymaj, pochyl się, pochyl, pochyl, pochyl. I dajesz. Jeszcze musisz to bardziej się pochylić. Pyk i już na mnie szukaj. O, mocno się wychyl, mocno. Mocno i pochyl się, pyk. Dobra. Schamuj mocniej, mocniej schamuj. I mocno w lewo przybierz i go na mnie. Hop, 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 hop. Pochyl. I balansik. Pyk. Pracuj o ręce, góra, gdzie wzrok? Daleko wzrok. Balans, balans na górze. Góra pracuje. Balans. O, o, super. Jeszcze jeden przejazd. Patrz się do góry, daleko się patrz do przodu. Balans, balans. Góra balansuje. Hop, hop, hop. Podjedź do przodu i zawróć.
Właśnie na jazdach robiłem slalom wolny i Grzesiek ze mnie się śmiał, że leciutko tak tylko lekko się tak wysuwam z tego motocykla i mi tak właśnie pokazywał w lewo, w prawo i wtedy tak się z tego zaśmiałem, zacząłem to robić w lewo i w prawo i ten slalom wolny po prostu wychodził idealnie mi.
Dobrze. Odepchnij i kładziemy. Tak jest, jak najbliżej mnie. Super, świetnie. Tak jest. O, jest to.
Odepnij głowa, pyk, trzymaj, utrzymaj głowę. I głowa wysoko patrzy. Głowa wysoko, po horyzoncie. Wspomniana wcześniej fiksacja wzroku jest jedną z głównych przyczyn wypadków. Dlatego wyjaśnijmy, na czym ona polega, pokażemy skutki jej działania oraz nauczymy, w jaki sposób przeciwdziałać jej powstaniu.
Pilnuję na pewno tego, żeby się wychylać przy skrętach i to bardzo dużo pomaga. Ja rzeczywiście miałam z tym problem, żeby się wychylić w lewą stronę i jak zaczęłam to stosować, tak jak mi Grzegorz cały czas powtarzał, zupełnie inaczej robiłam ósemki, już mi wychodziły, także bardzo dużo takich konkretnych rzeczy mówi, które pomagają.
Początkujący, niedoświadczony motocyklista narażony jest na przygniecenie przez ciężki motocykl. Często postępy w nauce blokuje strach przed niekontrolowanym upadkiem. Dlatego wszystkie nasze motocykle posiadają gmole, czyli specjalne orurowanie chroniące nie tylko motocykl przed uszkodzeniem, ale przede wszystkim Ciebie, kursanta.
Tak, ja wczoraj siedziałam pierwszy raz na motocyklu. Zaliczałam dwa upadki, ostatnie w moim życiu. <laughs> Tak myślę. <laughs> No i faktycznie dostaję cały czas wskazówki od instruktora właśnie, co mogę poprawić, dlaczego się zadziało tak, a nie inaczej i na co zwrócić większą uwagę. No i jeżeli się tego słucha, ja z tego co słyszałam, podobno słucham, <laughs> no to zdecydowanie za każdym razem idzie lepiej.
Na zajęciach praktycznych najpierw dokładnie omawiamy wszystkie ćwiczenia i zadania egzaminacyjne, następnie demonstrujemy prawidłowy sposób ich wykonania oraz korygujemy ewentualnie powstałe błędy. Jazdę rozpoczynamy od nauki prawidłowego ruszania, umiejętności zmiany biegów, przyspieszania, hamowania oraz wyrobienia nawyku prawidłowego pokonywania zakrętów. W celu nauki prawidłowej techniki jazdy trenujemy różne manewry, takie jak ósemka, slalom szybki i wolny oraz hamowanie awaryjne, których nauka jest łatwiejsza, stosując przygotowane przez nas ćwiczenia pomocnicze. Uwaga! I stop! Skup się, podjazd. Dobrze! Stop, podjazd. Dobra, dobra, stop, podjazd. I teraz na mnie się patrz, pyk. I zmiana ręki, zmiana ręki, wychyl się, wychyl się, wychyl się i podjazd. Stop, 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 podjazd. Dobrze, dobrze, dobrze. Stop, podjazd. Stop, podjazd. Stop, podjazd. Ta noga luźno, tak jest, a cały ciężar na tamtej i wychyl się, a tutaj odepchnij ręką. O, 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 luźna noga, luźna, poruszaj tą nogą sobie, luźno. Wykonując ósemkę oraz slalom wolny z prędkością poniżej progu równowagi stosujemy skręt manewrowy. Natomiast w slalomie szybkim i ominięciu przeszkody skupiamy się na technice skrętu szosowego, wykorzystując tak zwany przeciwskręt. Płynnie, czekasz do końca, czekasz i leciutko, pyk. O właśnie, hop i luźno, pyk, pyk. Tylko luźno biodra. Czekaj na sygnał, gaz, gaz, gaz. Stop! Trzymaj, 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 trzymaj. Stop. Stop! Hamuj, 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 stop, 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 stop.
Odepchnij, hop. I dwie. Dobra. Gazuj, teraz czekasz, aż tu ja ci powiem, gazuj. Odpychaj, hop i kółeczko. Raz, dwa. I gaz, gaz, kółeczko, jedziemy. Śmiało, hop. Program naszego kursu został przygotowany z myślą o osobach, które nie mają żadnego doświadczenia w jeździe na motocyklu, pragną poznać zasady bezpiecznej jazdy i prawidłową technikę kierowania oraz mają obawy co do swoich predyspozycji i warunków fizycznych.
Nauczą jeździć każdego. Mówią prosto, zwięźle, na temat. Jak mnie nauczyli, to wszystko każdego nauczą.
Naprawdę dobrze tłumaczą.
No, warunki są idealne, plac jest bardzo duży, jest dużo miejsca, nawet jak jest kilku kursantów, to nie przeszkadzamy sobie, jest idealnie.
Po pierwsze, instruktorzy naprawdę fajni, naprawdę pomocni, dużo wiedzy mają i potrafią bardzo fajnie to przekazać.
Kategoria A się nie robi z przymusu, tylko dla fanu, więc...
Jeżeli to, co usłyszałeś i zobaczyłeś, było dla Ciebie ciekawe, inspirujące i wzbudziło zainteresowanie, to serdecznie zapraszam Cię do naszego ośrodka na organizowane przez nas kursy motocyklowe.